Siemano, dzisiaj witam was bardzo serdecznie, wtorek, zaczynamy kolejny filmik. Tym razem możecie sobie przeczytać, dlaczego ten film został zrobiony. CFXPL 5 godzin temu. Tadek, zrób poradnik, gdzie dropić na 70 levelu. Jeśli taki poradnik jest, proszę podaj link. Takich poradników pewnie jest masa na YouTube, ale ja ci udzielę bardzo dobrej odpowiedzi. 70 level, nawet jak masz lipne jako plus 6, plus 7, takie z wiedźmy czy cokolwiek, jakiegoś słabego, jakąś stalkę plus 7, plus 8, to wystarczy, że pójdziesz na metki 65, 75, 80. Im na pewno dasz radę, bo one są słabe. Zrób sobie buffa, buff ci przy okazji doda jakieś umiejętności, które będziesz miał, na przykład szycie, krytyka i błogo, tańczę bez maski. A maska w ogóle była za 3 SM, ta co kiedyś, na 30 dni się jakoś zbugowała, nie wiem jak. I powiem ci tak, na 70 levelu stój, zrób biologa, zrób skille. Czym bić? Teraz to najlepiej bić bojowym plus 9. Ewentualnie nimfą plus 9, chociaż nimfa wydaje mi się, że będzie droższa od bojowego, więc bardziej polecam ci bojowy plus 9 z KD potwora plus 4 i reszta jest tam niepotrzebna do metków tak naprawdę. 65, 75, 80. Jak będziesz miał trochę lepsze eq 70 oraz 85 też jeszcze. A jak będziesz miał jeszcze lepsze eq i buffa, 90 bez problemu z bojowym plus 9 dasz radę i myślę, że jak będziesz dawał radę bojowym właśnie bić metki, to sobie przy okazji wbijesz ten 75 dla nawet tego zatrutego plus 6, 10 średnich, bo on będzie bił prawdopodobnie tyle samo co bojowy plus 9 z KD potwora. No więc to tyle można na ten temat powiedzieć, ale jeszcze polecam Ci kilka innych rzeczy. Na 70 masz misję z konarami z Elkowa. Dropie, sprzedawaj. To też było w jednym z filmików, ale myślę, że to jest dosyć dobra rzecz właśnie dlatego, żeby przypomnieć o tym, że takie coś istnieje. Konary z Elkowa. Nikt tego nie sprzedaje, a są i można na nich całkiem nieźle zarobić. No, tak jest, chociaż czasem o tym zapominamy. Dobra, na 70 poziomie jeszcze wprawdzie do DT nie pójdziesz, do katakumb nie pójdziesz, do groty nie pójdziesz. Trzy mapy ci się odebrały. Ale myślę, że jeśli masz jakiś zespół taki ten, to możesz ci poskakać na barona i podrobić żale. Jeśli żale są coś tam warte u ciebie na serwerze, to czemu nie? U mnie chyba taki żal może jest warty z 40 kk, ale na przykład złodziej duszy jest warty tyle samo, więc dropniesz żala i złodziej, masz 80 kk. Przynajmniej na S3, jeśli ceny się jeszcze nie zmieniły w bardzo drastyczny sposób. Chociaż może nie, bo ostatnio widziałem żala plus 0 za 30 chyba 7 stał u nas w Shinso, a to jest coś.
No i jak widzicie właśnie, coś jeszcze mogę powiedzieć na temat zarobków M1 na 70 poziomie? Myślę, że to by było wszystko. Czytaj skille na M, na G. A jeśli nie masz kasy, zrób sobie dropka, daj mu 500k, no nie, 300 chyba 50k ostatnio wydałem, jak zaczynałem grę wojowniczką i to było dosyć tanio, bo wyszło mi właśnie to wszystko na EQ plus 6. Więc jest ok. Więc możesz zarabiać na sobie na Q bez problemu, na tym 10. levelu zrobić gildię i wybijać wszystkie metki jak leci. Dropniesz sobie przy okazji wierzchowca. No. Ja myślę, że to by było praktycznie na tyle. Jak widzicie, tu mam kilka dziwnych rzeczy w ekwipunku. Nasionko, kamyki duchowe, rada pustelnika, mikstura pośpiechu, zwój lwa, pieczęć wilka. Te rzeczy są, to znaczy część tych rzeczy jest po prostu z eventu wielkanocnego, jak ktoś by pytał, skąd ja to mam w ogóle i wiecie, co za jest. Zielone poty też chyba z tego eventu były, z tego co pamiętam. Dobra, to chyba by było na tyle. Mam nadzieję, że CFXPL pomogłem Ci trochę, żebyś się ogarnął. Prześledź ten link bardzo, bardzo serdecznie. Dobra, to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.